Witam Państwa, dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Czołg cudzysłów Lend-Lease w historii Wielkiej Wojny Ojczyźnianej 1941-45, czyli tak zwanej drugiej odsłony I wojny światowej, bo nie było podpisanych traktatów pokojowych po I światowej, a więc tak to wyglądało. Materiał z 26 stycznia 2022 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek i zaczynamy. W artykule zbadane zostanie wydarzenie, które miało miejsce i pozostawiło pewien cudzysłów znak w historii Wielkiej Wojny Ojczyźnianej i II Wojny Światowej, określany terminem cudzysłów Lend-Lease. Sytuacja na frontach w pierwszych miesiącach nowego roku 1942 pokazała, że hitlerowskie Niemcy są nadal silne, a Sowiecki Sojusz czeka na mniej zaciętą walkę niż na początku wojny. Ale była już istotna różnica, cudzysłów, pomocna dłoń z USA i Wielkiej Brytanii, podstawą wzajemnej współpracy mającej na celu walkę z nazistowskimi Niemcami był szereg traktatów i porozumień zawartych z Wielką Brytanią w lipcu i sierpniu 1941 roku. Dokumenty te przewidywały pożyczkę i dostawy broni, w tym czołgów i samolotów za gotówkę. Jednak od września w stosunkach między sojusznikami a namową Departamentu Skarbu USA coraz częściej zaczęto słyszeć obce i niezrozumiałe dla Rosji słowo cudzysłów Lend-Lease. Jak się okazało, termin ten oznaczał płatną pomoc krajom walczących z nazistami, Niemcami poprzez pożyczanie broni i materiałów wojskowych w zamian za określone ustępstwa polityczne i gospodarcze. Ważne było, że Lend-Lease opierało się na prawie amerykańskim, które pozwalało prezydentowi kraju według własnego uznania dzierżawić lub pożyczać sprzęt obronny dowolnemu państwu, którego obronność uważana jest za ważną dla bezpieczeństwa USA. Należy zauważyć, że Grecja i Wielka Brytania natychmiast automatycznie zostały objęte zakazem tej ustawy. Na próbę strony brytyjskiej ze zgodą USA wszystkie dostawy do Sowieckiego Sojuzu od września 1941 roku również zaczęto realizować na podstawie prawa Lend-Lease, chyba tak jakoś. Brytyjski czołg MK3 Valentine w jednostkach Armii Czerwonej zdjęcie.
Co prawda należy zauważyć, że już w lipcu 1941 roku wysłano do Wielkiej Brytanii komisję z uprawnieniami doboru i zakupu broni i sprzętu wojskowego odpowiedniego dla Armii Radzieckiej, kierując się życzeniami kierownictwa kraju i przywództwem Armii Radzieckiej po długich i dokładnych poszukiwaniach oraz wnikliwej analizie dostępnego brytyjskiego sprzętu komisja wybrała czołgi MK2 Matilda, MK3 Valentine, ponieważ zdaniem członków komisji czołgi te ogólnie są bardzo podobne do sprzętu radzieckiego pod względem parametrów technicznych, a w szczególności do radzieckich czołgów KV i T-50. Na taki wybór komisji wpływ miały także informacje ze strony brytyjskiej o natychmiastowej dostawie tego sprzętu. Brytyjskie czołgi MK2, zdjęcie Matyldy, Valborą i tak dalej. I według oficjalnych danych Archangielski jako pierwszy dostąpił cudzysłów zaszczytu otrzymania brytyjskich czołgów w październiku 1941 roku. Ci Brytyjczycy, cudzysłów pierwsi na ziemi radzieckiej, zostali przeniesieni w kierunku Mozhaisk na lokalizację 146 Batalionu i wtedy wydarzyło się dość dziwne wydarzenie. Ze względu na brak doświadczenia załogom przydzielonym do brytyjskiego sprzętu udało się rozbić większość czołgów w ciągu miesiąca. Jeśli ponownie spojrzeć na oficjalne dokumenty, możesz dowiedzieć się, że pod koniec 1941 roku do Sowieckiego Sojuza dostarczono około 185 Matyld i 260 Walentynek, ale około 40% całego sprzętu zostało technicznie uszkodzonych. Naturalnie taki stan rzeczy nie odpowiadał sowieckiemu dowódcy, dlatego w krótkim czasie otwarto centra dwutygodniowego rozwoju brytyjskich pojazdów i sytuacja zaczęła się poprawiać. To by było już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zo!